Siemanko, z tej strony Ady, witajcie na kanale tokarskim. W dzisiejszym odcinku popracujemy sobie na tokarce Haas ST30. Materiał obrabiany dzisiaj to S355, wałek o średnicy 65, wyciągnięty od szczęk na długość 200 mm, czyli ponad 3 razy D. Bardzo fajny, fikuśny detal. Co warto dodać, obrabiamy to bez podparcia konikiem. Zapraszam do oglądania. Pozdro! Ok, jesteśmy już przy maszynie. Tak wygląda system mocowania. Czyli robimy to z pręta metrowego wewnątrz wrzeciona. Mamy tuleje prowadzące, które powodują to, że nam pręt w środku nie lata. Ograniczenie obrotu, które używamy, to jest 2,5 tysiąca, także sporo jak na taki pręt. Jest to pręt fi65, jak mówiłem Wam wcześniej, wyciągnięty od szczęk na 200 mm. Grubość tego pręta pozwala nam na w miarę efektywne i efektowne toczenie bez podparcia. Oczywiście z podziałem na segmenty, o których za chwilę Wam powiem. Na początku warto powiedzieć to, że jest to element ozdobny, on idzie później do cynkowania, więc tutaj aż tak nie jest istotna powierzchnia, choć bardzo ładnie nam to wychodzi, nie ma tu żadnych drgań i tak dalej, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Tak jak mówiłem Wam, od razu podzieliliśmy program na segmenty z tego względu, że jakbyśmy toczyli to na raz zgrubnie, całość i tak dalej, byśmy chcieli to wykańczać, byłaby możliwość drgania właśnie tutaj przy samym czole, pewnie gdzieś na tej średnicy by były problemy z uzyskaniem fajnej chropowatości i ograniczeniem tych drgań. Dlatego też podzieliliśmy program na segmenty. Segment pierwszy, czyli tutaj jest wykonywana obróbka zgrubna oraz później wykańczamy ten początek, ten segment pierwszy od uchwytu w stronę czoła. Następny segment jest to obróbka zgrubna do wierzchołka, do tego wierzchołka i wykańczanie od przodu, od konika wzdłuż wrzeciona. Następnie wybierane maksymalnie płytką DNMG to o kącie 55 stopni maksymalnie, ile możemy tutaj wjechać. Następnie taką techniką adaptacyjną nożem do rowkowania z płytką okrągłą wybieramy całą resztę i płytką okrągłą z R-ką 1,5 wykańczamy ten segment. I na samym końcu odcinamy, zostaje nam tutaj taki dydek, który szlifujemy na szlifierce taśmowej. Tak prezentuje się gotowy detal, więc myślę, że bardzo fajnie to wychodzi. Tutaj zostaje nam ten cycek, odłamujemy sztukę na maszynie, żeby nam nie odleciała. Nie mamy tutaj podajnika czy podajnika, łapy do odbioru detali. Tak więc wszystko jakby odrywamy. Ten cycek jest zjeżdżany, pakujemy i do klienta. Ok, warto dodać, że mieliśmy wykonany pierwszy program, który okazał się fiaskiem, gdyż mieliśmy problem z odwiórowaniem na tym ostatnim segmencie. Jest to materiał S355 i przy dużym posuwie i fajną strategią gdzieś ten wiór nam tutaj zostawał. Został taki krążek z tego wióra.
I był problem, bo nam przecinak przycierał co jakiś czas, po prostu te wióry kotłowały się na tej sztuce. Było to wykonane też dość dużym posuwem, ale to też Wam pokażę w samym kamie. Dlaczego takie posuwy, dlaczego ta strategia jest taka fajna. Ok, narzędzia, które użyliśmy, żeby wykonać ten detal. Przede wszystkim nie będę Wam mówił o oprawkach, powiem Wam tylko o płytkach. Płytka DNMG z promieniem 0,8, płytka VBMT 16 z promieniem 0,4 oraz dwa przecinaki. Jeden służy do odcinania, bez tego wsparcia jakby tej listwy, oraz drugi, który rowkuje już ze wsparciem, żeby ten nam przecinaka tego nie odginało, bo jak zobaczycie, na bardzo dużym posuwie to wszystko tutaj chodzi, płytka jest dość też mała, więc to wszystko mogło troszkę ją odginać po prostu. Także cztery narzędzia zostały użyte do wykonania tego detalu. Ok, jesteśmy już tutaj w naszym SprutCAMie, czyli programu, w którym programujemy nasze obrabiarki. Jest to aktualnie SprutCAM 17. Powoli, powoli wkraczamy w nową odsłonę SprutCAMa, czyli w NC-CAMa, ale to małymi kroczkami. Ok, pokażę Wam, jak wygląda symulacja tego wałka. Jest to wersja pierwsza, warto zaznaczyć, która nam nie poszła i zaraz też Wam powiem dlaczego. Ogólnie tak, obróbka wygląda w następujący sposób. Na początku oczywiście planowanie, jak to zazwyczaj wychodzi w operacjach tokarskich. Także planujemy, następnie wykonujemy segment pierwszy zgrubnie, obrabiamy to, co się da. Płytką DNMG z promieniem 0,8. Parametry też Wam podam później. Następnie płytka VBMT z promieniem 0,4. Wykańczamy to od tyłu do przodu z tego względu, żeby uniknąć tutaj jakiegoś gromadzenia się wióra. Niepotrzebnie mogły nam rysować tą powierzchnię, a to jest plastelina, więc tego nie chcemy. Dodatkowo wykańczamy od średnicy większej do mniejszej, co minimalizuje nam ryzyko drgań. Następnie zgrubnie obrabiamy segment drugi, tak jak widzieliście na samym początku na rysunku. W tym samym narzędzie płytka DNMG z promieniem 0,8. Następnie to już mamy dużą średnicę, więc zaryzykowałem to wykańczać od konika w stronę uchwytu. No i trzecia operacja, czyli adaptacyjnie toczymy rowek i Wam zaraz powiem, dlaczego nam to nie wyszło. Użyliśmy tutaj parametrów posuw na obrót 0,9 mm z AP 0,6 i później 0,7. Problem był tutaj z tym, że gdy toczyliśmy w stronę od konika do wrzeciona, tutaj nam powstał taki pierścień, który później łapał następne wióry spiralne, które wychodziły spod tego przecinaka i nam się kotłowały wióry, po prostu nam się przecinak zapiekał, że tak powiem. Dodatkowo, jak zobaczycie, Jest to toczone od lewej strony do prawej, od prawej do lewej, takim jako łukiem. To jest lepsze od tradycyjnego rowkowania, z tego względu, że jesteśmy w stanie szybciej i na większych parametrach wybrać więcej materiału. I dodatkowym ograniczeniem jest to, że nie mam grubszego przecinaka, który by był bardziej stabilny, mógłbym te parametry na przykład AP do 1 mm zwiększyć, bo on jest bardzo wiotki, jest to przecinak trójka z płytką R1,5, także jeszcze przecinak jest wysunięty wymiar T, czyli od końca płytki do początku oprawki jest 25. Ta listwa jest bardzo wiotka i sprawiało to, że ten obróbka była niestabilna, te wióry tam słabo po prostu się odprowadzały. Dodatkowo, jak możecie zobaczyć, tutaj wyjście tego rowka jest pod kątem. Zrobiliśmy to z tego względu, że płytka, jakby oprawka dochodząc do ścianki, tutaj żaden wiór, żeby nam się nie kleszczył pod sam koniec, dlatego jest pod kątem, żeby miało ładne wyjście płytki. Żeby nie była ścianka prosta, po prostu, żeby tu nic nie nawet jakby nam wiór tutaj został, żeby nam po prostu nie przytarł do oprawki, dlatego jest pod kątem. A to nie przeszkadza nam przy drugiej sztuce, bo praktycznie średnica na początku jest tam, nie wiem, fi 8, fi 7. Średnica, chodzi mi o ten czubek tutaj na samym początku. Ok, no i tutaj stwierdziliśmy, że musimy wykonać, znaczy ja stwierdziłem, że to tak nie może iść, musi to iść szybciej. Ok, jesteśmy już w drugim programie, czyli tej wersji docelowej, w której, że tak powiem, wszystko idzie. No i zmieniliśmy segment trzeci, że wykonujemy go tak samo jak segment drugi czy pierwszy, czyli używam do tego płytki DNMG. Wybieram maksymalnie jak najwięcej o tyle, o ile nam kąt płytki pozwala. Następnie adaptacyjnie wybieramy tą całą resztę, co tutaj została i wykończenie płytką, tą co zgrubnie jechała, bo nie mam drugiego przecinaka na tą płytkę okrągłą trójki, żeby to wykończyć tym samym narzędziem. Tym bardziej jest to materiał S355, te płytki tak się nie zużywają, nie ma tu wymiarów, więc stwierdziłem, że ta sama oprawka na tą płytkę może iść. Ok, także puszczam Wam dalej symulację właśnie w tej wersji drugiej. A tu jeszcze idzie wykończenie, dobra, to wykończamy to. Następnie segment, o, idzie zgrubnie DNMG. Biorę, tak jak wam mówię, tyle co kąt przestawienia pozwala, czyli płytka 55 stopni praktycznie. Jest to nawet szybsze niż to adaptacyjnie tą trójką. Gdybym miał grubszy nóż na większą płytkę, myślę, że tutaj srogo mógłbym jeszcze nawet więcej cisnąć. Natomiast to jest wystarczające. Podejrzewam, trójka okrągła, adaptacyjnie nam wszystko tu ładnie wybiera w jedną stronę, żeby nam wiór ładnie tam odchodził i od razu wykończenie całej powierzchni i odcięcie do średnicy fi 5. I tak prezentuje się detal na gotowo, w sumie widzieliście go już przed chwilą. Bardzo ładnie to wychodzi. Jeszcze Wam pokażę film z obróbki na tyle, ile będę mógł, bo chyba to puszczę Wam na sucho, żeby było widać, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie. Dobra, Lumix już rozłożony, także lecimy z programem. Pozdro.
Przegrzany bardziej.
No. Włącz. Włącz. Leci? Dobra.
Dobra, jesteśmy już po obróbce, jak mogliście zauważyć. Detal wygląda w następujący sposób. Moim zdaniem bez chłodziwa wyszedł bardzo ładnie. Jest on jeszcze dość ciepły, ale jestem z efektu końcowego zadowolony. Oczywiście ogólnie następne partie będziemy obrabiać chłodziwem. Bez chłodziwa obrabialiśmy tylko dlatego, żebyście mogli coś widzieć na tym filmie, bo inaczej po prostu byłaby jedna wielka mgła przez szybę. Tak jak mogliście zauważyć, ten materiał, jak my to nazywamy plastelinką, lubi bardzo kleić się do ostrza, więc mogły tutaj jakieś dziwne dźwięki wyjść, tym bardziej jak tutaj było rowkowanie, jakieś wióry wstęgowe przypalone, więc bez chłodzenia takie kwiatki mogą wyjść, ale ja jestem zadowolony. Odgrywany materiał wygląda on w następujący sposób i to by było tyle. Mam nadzieję, że jakieś wnioski albo jakąś technologię pomogłem Wam wdrożyć do Waszych zakładów. Mam nadzieję, że coś z tego odcinka wyciągniecie. Mam nadzieję, że czegoś z tego odcinka się nauczyliście, a jeśli nie, to bardzo mi przykro. Mam nadzieję, że w następnych odcinkach coś dla siebie zgarniecie. No i co, wypadałoby mi się już z Wami pożegnać, także pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na grupę CNC 2.0, pozdrawiam, zapraszam na kanał Kacper Durecki DWJ, zapraszam na Instagram dwjcnc, zapraszam na nasze TikToki, zapraszam Was na wszystkie media, które prowadzimy. Także pozdrawiam tokarzy, frezerów, wszystkich obróbkowców. Pozdro!